Cześć moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was na haul i będzie to haul dosyć nietypowy, ponieważ będzie to haul z Rossmanna, ale z ukrytych promocji, o których bardzo mało osób wie, a są naprawdę przegenialne. Bo kupicie drogie produkty w cenie nawet 3,99, więc teraz nie przedłużam i zaczynamy. Ale najpierw światła, kamera, akcja, start. Ogólnie strasznie się cieszę z tego klipsa. No ale ja już nie przedłużam i zaczynamy. Zacznijmy może od tej siatki. Ja ogólnie mam 4 siatki tego i żeby nie było, że ja to wszystko kupiłam dla siebie, bo tak wcale nie jest. To porozdzielam po całej rodzinie. I tak, pierwszą rzeczą... A, okej. Dobra, więc tutaj jest cała siatka dezodorantów. Teraz powiecie, że po co ci cała siatka dezodorantów? Ze względu na to, że jeden taki dezodorant kosztował normalnie około 3-4 zł, albo nawet więcej, nie wiem, nie pamiętam ceny wyjściowej, ale ja ją kupiłam, uwaga, uwaga, za złotówkę, za 99 groszy, więc uważam, że taki dezodorant to bardzo ładnie pachnie i to jeżeli nie chcemy zużywać swoich perfum, które nie ukrywam, czasami są dosyć drogie, to wystarczy, że użyjemy czegoś takiego i ja mam to w dwóch wariantach zapachowych, czyli Candy Love i Lemon Confetti. Ja mam ich 12. Następnie dezodorant dla mojego taty, on kosztował 3,99 Axe, Ice Chill i według mnie jak na 3,99 to jest bardzo fajna cena. Kolejny dezodorant, mianowicie dezodorant Isana, również Ultra Sensitive, bez alkoholu, bez parabenów, bez SLS-ów, też 3,99. Następnie dwa takie produkty, a mianowicie są to żel, spray chłodzący na urazy, kontuzje, stłuczenia po treningu. Słuchajcie, u nas jakichś super sportowców to nie ma, ale wiadomo, czasem się takie rzeczy przydają, dlatego po 3,99 sztuka. Dalej kolejna sztuka tego ultra delikatnego dezodorantu z Isany. Drugi dezodorant Ice Chill. A tutaj jest reszta wszystko tych dezodorantów emoji. Następna siatka. Tutaj nie wszystko kupiłam na tych promocjach. Niektóre rzeczy są takie standardowe w swoich standardowych cenach, a niektóre właśnie dorwałam na tej promocji. Między innymi jest odżywka Pantene z normalnej ceny 19 zł. To jest Love Your Curly, to jest odżywka do włosów bez spłukiwania, Podkreślenie loków i fal. Ja włosy mam falowane. Odżywka jest bardzo, ale to bardzo fajna. Przynajmniej wydaje mi się, że będzie fajnie się sprawdzać. Następna rzecz, i to jest rzecz, którą wzięłam w dwóch sztukach. Aktywna maseczka z węglem i białą glinką z Under 20. Tutaj trochę opakowanie jest pyknięte, ale tutaj nie patrzmy na opakowanie, tutaj chodzi o cenę i produkt. A że produkt jest nienaruszony, jest w swoim normalnym, klasycznym opakowaniu, który jest po prostu bez żadnych... Nie ma co się przyczepić do tego opakowania, bo produkt sam w sobie jest bardzo dobry, tylko opakowanie, w którym jest dosyć słabo poniszczone, ale to nie patrzmy na to, nie chodzi o opakowanie. Oczyszcza zaskórniaki i zwęża pory, więc bardzo fajny produkt. Następnie mamy z Bielendy Japan Beauty, japoński olejek do ciała, konopia i olejek cacai. Hipotyzaiczny, zmysłowy zapach, japoński sekret satynowego, gładkiego ciała, więc wydaje mi się, że też może być bardzo fajny i on kosztował 3,99. Nie pamiętam ceny wyjściowej, ale ja go kupiłam za 3,99. Następnie dezodorant do stóp i on kosztował normalnie w swojej standardowej cenie coś około 10 zł, nie było na żadnej promocji. Przedostatnia rzecz z tej siatki, czyli maseczka L'Oreal Paris Revitalift. Słuchajcie, teraz nie wiem, czy ja to dobrze sprawdzam, ale prawdopodobnie dobrze, bo wygooglowałam, że ta maseczka w niektórych sklepach kosztuje 50-70 zł, a ja ją kupiłam za 10, więc byłam w niezłym szoku. Ale tak, to jest hialuromaska, wygładzająca zmarszczki, nadaje skórze obfitości i młodszego wyglądu. Ta maska wędruje do mojej babci. Kolejnie mamy Soraya Body Diet Green, Diet Green, cel ujędrnienie i detoks, naturalna kofeina, skrzep polny i herbata matcha. Dlatego według mnie to jest naprawdę genialny produkt za 3,99 i to jest Soraya, więc to jest naprawdę bardzo fajna cena. I wydaje mi się, że jak na 200 ml to jest to naprawdę rozsądna cena i bardzo fajnego produktu. Ok, opróżniliśmy tą siatkę. Idziemy dalej. Następnie wziąłam taki, to jest primer bezkwasowy z Laura Canti. Laura Conti? Canti? Chyba Canti bardziej. I wzięłam tutaj dla mojej cioci, ponieważ to jest bezzapachowa formuła. Bezzapachowa formuła przedłuża trwałość lakieru hybrydowego. Moja ciocia w domu robi genialne paznokcie, oczywiście robi to dla siebie. I genialne hybrydy i cudowne wzorki, dlatego to wędruje do mojej cioci Patrycji.
Następnie mamy coś z serii Perfecta Mama i tutaj uwaga, teraz pewnie powiecie, że po co Perfecta Mama, ale to ze względu na to, że te produkty są mega, ale to mega nawilżające i one tak mocno nawilżają tą skórę, że jest naprawdę dobrze, jeżeli chodzi o nawilżenie. I to jest olejek, zapobiega, olejek nawilża i odżywia naszą skórę. Mam go w dwóch sztukach. Również w tej samej serii jest to będzie esencja, nawilżająca esencja do ciała. Redukuje suchość skóry, nawilża, poleca Janet Kaleta. Ok. I ona również te cztery produkty z serii Mama kosztowały mnie po 4 zł. I one nie są tylko dla takich, wiecie, one są dobre dla każdego, bo są mega dobrze nawilżające, a szczególnie dla nastolatków, są bez żadnych szkodliwych substancji, które mogłyby nam zaszkodzić. Następnie żel pod prysznic, żel pod prysznic Isana Milk and Honey. On ma 750 ml, ja go kupiłam za 5 zł, to była jego cena wejściowa i nie był na żadnej promocji, tylko w swojej standardowej cenie. Następnie kupiłam 3 kremy do rąk po 3,99, czyli 4 zł. 150 ml jeden. Jest 4 pory roku, glicerynowy krem do rąk i paznokci nawilżający, składniki naturalne, aloes i zielona herbata razy 3. Także prawdopodobnie jeden zostawię sobie, drugi dam mamie, a trzeci cioci lub babci. Zobaczę jeszcze. Ale tak to wygląda i wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo dobra cena, jak za tyle produktu to jest naprawdę bardzo dobra cena. Nie pamiętam ceny wejściowej, ja Was strasznie za to przepraszam, ale nie pamiętam. Następnie Efektima migdałowo nawilżający krem do ciała, olejek ze słodkich migdałów i wyciągiem z pomarańczy. I tak on wygląda, również był za 4 zł. I teraz bardziej bym chciała trochę opowiedzieć, jak to wygląda z tymi promocjami, bo normalnie te produkty nie są na promocji i one nie widać, jakby one były na tej promocji. Wystarczy, że zrobicie tak, to jest, zależy też od Rossmanna, zależy w jakim Rossmannie też będziecie, ale z reguły chodzi o to, że produkt, który chcecie kupić, to po prostu zróbcie sobie screena z mojego filmu, bo tak nie zapamiętacie tego, uwierzcie mi na słowo, nie zapamiętacie tego. Idźcie do Rossmanna, szukajcie tego produktu i sprawdzajcie na czytnikach. Czytnik, czytnik, czytnik. To jest jedna wielka zasada, jeżeli chodzi o tą promocję i o wszystkie promocje w Rossmannie. Jeżeli chcecie jeszcze bardziej upewnić. Ja wiem, że jeszcze były przecenione EOS i Crystal i Nivea właśnie też takie ala EOS-ki, ale ja już po prostu nie mogłam ich znaleźć i u mnie w Rossmannach nie były one na promocji, więc to też zależy od Rossmanna, ale wydaje mi się, że w większości Rossmannach będą te produkty właśnie na takich przecenach, chociaż nie jestem pewna, bo to zależy od sklepu, ale u mnie właśnie takie były. I tak, następnie dwa produkty kończące tą tą siatkę. To są AA Hydrosorbet Korea, Korea Chok Chok, Hydrobalsam Chok Chok, nawadnia i odżywia, kwas hialuronowy, Centella Asiatica. Jak to zaraz się nauczę koreańskiego. Skóra wrażliwa i skłonna do alergii. To jest tak dobry produkt. Ja go już kiedyś miałam i ja tak żałuję, że były tylko dwa opakowania. Bo gdyby były nawet 10, to ja bym zabrała wszystkie 10, bo jedno to 4 zł cena. To już jest dobrze. A dwa, to po prostu jest tak dobry produkt, tak świetnie nawilża. On tak ładnie pachnie, muszę aż powąchać jeszcze raz. On pachnie, mi to pachnie powietrzem z nadmorza. Morzem, powietrzem z nadmorza. To jest genialny produkt, świetnie nawilża i bardzo długo nawilża, więc serdecznie Wam polecam ten produkt. Jeżeli tego produktu nawet nie znajdziecie na promocji, to ja Wam polecam, żebyście kupili go w swojej standardowej cenie, bo się opłaca. A termin to 6 miesięcy i 200 ml pojemności, więc opłaca się. O nie, jeszcze jedna rzecz mi została i to jest żel do włosów, właściwie to guma do włosów. To jest guma Men, więc ja nie używam takich produktów. Nie myślcie sobie, że ja czegoś takiego używam, bo nie, ja nawet lakieru do włosów nie używam, chyba że jakieś na jakieś ewentualne jakieś duże wyjścia, ale z reguły nie używam tego. To jest guma dla mojego taty, bo on bardzo ładne fryzury robi właśnie za pomocą żelu i gumy, więc to jest dla mojego taty z Wella za 3,99. Następnie ostatnia siatka, która mi została i właściwie trzy produkty ostatnie, które mi zostały, to jest mianowicie Polska Spiżarnia Urody, galaretka aroniowa do kąpieli, skóra wrażliwa. Nie pamiętam ceny wyjściowej, ale ja ją kupiłam za 3,99 i ona tak pięknie pachnie aronią. Słuchajcie, może to nie jest jakiś duży deal, bo ten duży płyn do kąpieli z Isane kosztował 5 zł, a tutaj taka mała galaretka, chociaż ona nie jest mała, ale w porównaniu do tego żelu to jest dosyć mało, bo jest aż 350 ml różnicy. Ona ma 400 ml i mimo że nie jest tak bardzo opłacalne, żeby to kupić, to no wiecie, to jest galaretka, więc no rozumiecie chyba sami, o co mi chodzi. I zapach jest ładny. Czuć tutaj tą aronię i porzeczkę, ale to nie jest taka naturalna aronia i porzeczka, tylko taka bardziej chemiczna, więc to czuć i ja mam ją w 3 sztukach. I też prawdopodobnie jedna pójdzie do mnie, druga do mojej mamy, a trzecia do mojej cioci lub babci. Zobaczymy. I tak skończyliśmy mój haul. Jeszcze raz przypomnę Wam zasadę dotyczącą tych zakupów. Nie w każdym Rossmannie ona obowiązuje i nie w każdym znajdziecie te same produkty na właśnie takich promocjach. Po prostu musicie robić screeny z filmu i screeny z filmiku i je szukać w Rossmannie i jeszcze raz czytnik, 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 tylko czytnik, bo inaczej nie złapiecie się. Nawet jeżeli w moim Rossmannie był przykładowo hydrosorbet za 4 zł, a u Was może być za 10 zł i Wy będziecie pewni, że u Was na pewno będzie za 4, bo tak było u mnie, to nie róbcie tak, bo ja też się już tak wiele razy przekonałam, że to tak nie działa. Każdy Rossmann ma inny system, dlatego Musicie po prostu sprawdzić, jak to będzie u Was. Ale co, życzę Wam udanych zakupów i mam nadzieję, że któryś z tych produktów, które Wam dzisiaj pokazałam, sprawdzi się u Was, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmiku. Pa!